Zapytam, autorka wie najlepiej. Chociaż wiecie, na takich obrazach to czasem są jakieś elementy nieistniejące nawet, ale wiele wskazuje na to, że to faktycznie jest ta strona moja lewa, a państwa prawa. Jak coś panie jeszcze zmalują, obiecuję, pokażę. A póki co, szanowni państwo, zapraszam, ponieważ teraz na scenie będzie pukanie, stukanie, będą jeździć rozmaite. Państwo poszukują nowej pracy, bo z różnych powodów ta, w której teraz jesteście, wam się nie podoba. To można również dowiedzieć się, jak być częścią spółki Perla. Również można się dowiedzieć o pasji sportowych, które gry z rakietami i piłkami można na przykład w padla pograć na tych kortach. Serdecznie zapraszamy. Można się jeszcze zapisać na zajęcia wakacyjne. One wciąż trwają również zapisy na te zajęcia. Można się rozsmakować, można się dowiedzieć wszystkich rzeczy, które są niezbędne. Jest z nami również nadleśnictwo. Tam dowiemy się, troszkę koresponduje. Zapraszamy również na pięściarskie święto zawodnicy ze Słupska, z województwa pomorskiego, z Trójmiasta, ale także z warmińsko-mazurskiego i z kujawsko-pomorskiego. Teraz potwierdzamy na stanowisku w namiocie SPM ZOS, ale tam również można dowiedzieć się o badaniach profilaktycznych, tych, które finansowane są przez miasto Słupsk, a jest ich mnóstwo, zarówno dla dzieci, jak i dla kobiet, dla mężczyzn, dla seniorek i seniorów również. Murami miejskimi, żeby ten teren osuszyć sięgnie wiatru właśnie stamtąd powstała dziura, powstała nisza tam licznej grupy osób, które czekają teraz w kolejce. Poczekać trzeba 20, może 15 minut, ale potem przez ponad pół godziny, prawie 40 minut Państwo po prostu chłoną historię naszego miasta i oglądają również dwie wystawy przygotowane przez pana Krzysztofa Kieszczaka, który kłania się nisko słupskim, pomorskim i polskim wsiom, ale także przygotowana przez miłośników historii Słupska z Muzeum Historii, z Muzeum Miasta Słupska. Kilkaset eksponatów tam zobaczyć można tam, czyli w reprezentacyjnej sali 211 na drugim piętrze. W tej sali, którą zdobią witraże, my widzimy te witraże stojąc czy siedząc przed sceną. Moi drodzy, na scenie za chwilę zacznie się montować zespół Beata Wil! Dziękuję. Pan powie Bajm, jak trzeba swój koncert. Tak, Beata i Bajm za chwilę te wszystkie techniczne są rzeczy, bo sam koncert Beaty i zespołu Bajm punktualnie o godzinie 20, a wcześniej jeszcze
Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втікав, кайфу не ламав, става повістки не брав, Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їх. Бодя не грав, хіба що трохи.
Tam Mateusz ci powiedział, jak zabierze.
Ekipa sędziego, proszę bardzo, w wadze 65 kg w kategorii wiekowej junior.
No.
I proszę Państwa, proszę zawodników do ringu w kategorii wiekowej junior 80 kg. Krzysztof Stary z Państwa Invest, Bombardier Gdynia, Oskar Bilet Sako Gdańsk. A w ringu witamy ponownie najlepszego sędziego województwa pomorskiego, Wiesław Lupień.
Czekoladowy moja, ja nawet jej smakował, wszystko zjadłam prawie. No tu przy perle patrz, gdzie? Masz, tu masz perlę.
Tak, no.